Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kapelusznik. Pozdrawiam wszystkich wspierających i przypominam, że jest styczeń, a to u mnie oznacza zmniejszoną do minimum aktywność na kanale, ponieważ mam kolosy i egzaminy na studiach. A rozdział zaczynamy od tego, że Luffy'emu smakuje mięso i przypomina mu ono smak dinozaurów z Little Garden. Jaur podkreśla, że ciężko zdobyć takie mięso i mówi także, że ludzie mimo wszystko rzadko docierają do Królestwa Słońca, ponieważ ludzie zazwyczaj mylą je ze strefą śmierci i myślą, że to jest prawdziwy Elbaf. I to wszystko zanim dotrą do właściwego Elbafu, no i przez to nie mogą poznać uroków olbrzymów, wyspy, jedzenia i tak dalej. Następnie jesteśmy w środku całej imprezy pomiędzy słomianymi i olbrzymami. Usopp przechwala się, że to on pokonał Orza. Wiecie, ten wielki czerwony olbrzym od Gekko Mori. Olbrzymy też się zachwycają wyglądem Jinbeya, Sanji podrywa olbrzymki. Dowiadujemy się również, że wielu olbrzymów nigdy nie wypłynęło w morze, co pewnie wpłynęło z czasem na ich pacyfistyczną coraz bardziej kulturę. Potem mamy ciekawą sekwencję, w której Road przeprasza Nami i resztę słomianych za wszystko, ale Zoro go zastrasza, że był szybki od cięcia mu głowy, lecz powstrzymał go Usopp. Padła nawet kwestia, że Road nie miał ze słomianymi od początku żadnych szans, bo nie sprawdził ich aktualnych nagród za głowę. Czyli po Egghead rząd jednak podniósł nasze nagrody za głowę. No i w wyniku dalszej konwersacji Road mówi, że każdy na Elbaf marzy o tym, by zostać kolejnym bogiem słońca i rządzić światem. Mówił to w kontekście takiej swojej odwagi wobec słomianych. Po czym olbrzymy zaczęły się kłócić między sobą, no i w zasadzie wszyscy na imprezie, czy Sun God jest wojownikiem, czy wyzwolicielem. Ciekawe, że są różne interpretacje jednego boga. Elbaf zapowiada się na najbardziej rozbudowany ark pod kątem kulturowym i religijnym. Naprawdę dawno Oda nie sypał tyloma nowymi motywami w jednym arku. No i co? Podczas kłótni olbrzymów pada nawet kwestia, że Sun God był znany jako Bóg uśmiechu, czy Bóg śmiechu i tak dalej. Na co wszystko Luffy się dziwi tej kłótni, ale Jarul mu tłumaczy, że święte teksty Harleya były przekazywane z pokolenia na pokolenie na Elbafie i są napisane w archaicznym języku, wobec czego powstały liczne ich interpretacje. Więc tak naprawdę nikt nie wie, które tłumaczenie jest prawdziwe, co powoduje liczne kłótnie oczywiście, tak jak teraz na imprezie. I według tych tekstów świat został zniszczony już dwa razy i po każdym wydarzeniu w zasadzie wzywane było imię Boga Słońca, czyli Nika.
I nieważne, czy on jest zbawicielem, czy niszczycielem, jedno jest pewne, zwiastuje on wielkie zmiany na świecie i rządzący tego świata obawiają się zawsze jego powrotu. Wobec czego Luffy mówi do Jarula, że z tego boga Niki musiał być fajny gość, bo nawet Bonnie o nim wspominała. Gdzie następnie Jarul tłumaczy Gumiakowi, że zwracają się do Niki zazwyczaj osoby biedne oraz pokrzywdzone, prosząc o pomoc w drodze do zbawienia i tak dalej, i tak dalej. Jarul nawet opisuje wygląd Niki, na co Gumiak zwraca uwagę, że on wygląda do niego podobnie w trybie piątym, ale podkreśla, że nie ma z nim nic wspólnego. Kolejno ekipa Hajrudina wtrąca się do tej rozmowy, zwracając Luffy'emu uwagę, że gdyby urodził się na Elbafie, to by zrozumiał, że każdy tutaj na wyspie chce być Sun Godem. Wobec czego Jarol mówi, że Loki pewnie myślał tak samo, gdy mordował swojego ojca. Następnie Luffy pyta wszystkich dookoła, czy Loki jest spoko. Oni odpowiadając drażniąco zaprzeczają. Nawet tłumaczą Luffy'emu, że zanim narodził się Loki, to powstała przepowiednia, która przepowiedziała śmierć króla Haralda i tego samego roku umarł królewski koń Haralda i Lin Lin, czyli Big Mama, zabiła bohatera Jorulla, a rok później umarł sam król. Elbaf to naprawdę ma jakiegoś wielkiego pecha. Loki dzięki swojej naturalnej sile w wieku zaledwie dziesięciu lat uczynił ze strefy śmierci swój plac zabaw, gdzie zabił wiele bestii i część z nich nawet oswoił, rozsyłając je po okolicznych wioskach. Wychodzi na to, że to jest kolejna bardzo silna postać za młodu, niczym Oden albo Big Mama. Ciekawe kto następny. No i ponoć Loki był bardzo złośliwym olbrzymem i zagrażał swoim jestestwem całej populacji Elbafu, by w końcu zabić swojego ojca, największego króla w historii Elbafu wobec powszechnej opinii, który próbował zmienić wizerunek wyspy w oczach świata na bardziej przyjazny. A miecz w głowie Jorla to wynik konfrontacji z Lokim, gdzie hełm uratował mu życie. A śmierć Haralda została przypieczętowana w zamku, który widzieliśmy w poprzednim rozdziale, gdzie dwóch tajemniczych, yy, gdzie dwie tajemnicze postacie się teleportowały. No, a sam terror Lokiego dobiegł końca sześć lat temu od obecnych wydarzeń, bo został powstrzymany przez Shanksa. A kto nie wie, to Shanks został imperatorem dokładnie sześć lat temu, więc wnioski chyba nasuwają się wszystkim same. Przypominam, że nagroda za głowę Lokiego to dwa przecinek sześć miliarda berry. No i dalej Zoro słuchał całej opowieści, wobec czego wziął Luffy'ego na rozmowę, w wyniku której twierdzi on, że Loki próbuje oszukać Gumiaka w zamian za informację, gdzie jest Shanks. Oczywiście domyślił się, że Luffy będąc na dole, gdy zszedł z mostu, rozmawiał z Lokim. No i jest sceptyczny wobec Lokiego i mu nie ufa. No ale pomimo jego sceptycznego podejścia popłynął razem z Luffym i Nami oraz Roadem jako niewolnikiem Nami chyba prosto do Lokiego.
Nami oczywiście chce obrabować Elbaf ze skarbów, Road się dogaduje z Zeusem o kolejności, kto jest pierwszym, a kto drugim niewolnikiem, no i w takiej ekipie popłynęli sobie. A my przechodzimy do Lokiego, który odmawia boskim rycerzom przyłączenia się do nich, ponieważ nie chce on być niebieskim smokiem, tak jak oni, uważając ich za śmieci. I tutaj pada kwestia pomiędzy złym Shanksem a nową postacią, jaką jest Gunko, ta kobieta z bandażami, której nie rozumiem. Rozmawiają o przekazie informacji na Elbaf, że jest ono słabe, ponieważ Wielka Wrona przeszkadza w transmisji, czy wysyłaniu wiadomości do Elbafu. Nie jestem w stanie zrozumieć tej kwestii autentycznie. Podejrzewam, że po prostu ta Wielka Wrona od Roada, która porwała statek słomianych, yy, przeszkadza w wymianie informacji między boskimi rycerzami a kimś na zewnątrz Elbafu w tym momencie. Podejrzewam, że o to chodzi. Jeżeli nie, to przepraszam, autentycznie tej linii nie jestem w stanie ogarnąć, czy tego dialogu. No i następnie Gunko stwierdza, że nie będzie stała w miejscu, rozpoczyna walkę z wilkiem ym, Lokiego. Loki każe wilkowi zjeść yy, i złego Shanksa i Gunko, po czym Gunko po krótkiej walce go pokonuje i szantażują Lokiego, że zrobią mu coś bardzo niedobrego, jeśli ten nie zgodzi się dołączyć do niebiańskich rycerzy, czy boskich rycerzy. Na co Loki jednak odmawia, stwierdza, że zaakceptuje śmierć przyjaciela i podkreśla na koniec rozdziału, że i tak świat zamieni w gruzy. Serio, osobowość Lokiego jest bardzo ciężka do odczytania. Z jednej strony jest totalnym potworem, mordercą, terrorystą, królobójcą, ma gdzieś śmierć swojego przyjaciela, a z drugiej strony potrafił być zakochany w takiej loli, tutaj się z jakimś mosą, swoim przyjacielem dogaduje, wobec Luffy'ego nie był aż taki niedobry, wręcz bym powiedział, że nawet trochę życzliwy był. Także podejrzewam, że za tym wszystkim stoi jakaś wielka intryga. Sam rozdział otrzymuje ode mnie ocenę dziewięć na dziesięć, fenomenalny chapter. Po pierwsze, w przemyśleniach chciałbym zwrócić uwagę na to, że Luffy'emu smakowało mięso tak jakby jadł dinozaury. Co to oznacza? Poza tym, że nasza ekipa była na Little Garden oczywiście. Ano oznacza to tyle, że podobnie jak bestie ze strefy śmierci na Elbafie przypominają te same, gdzie Luffy trenował, to biorąc jeszcze pod uwagę, że tutaj rośnie wielkie drzewo Adama, z którego drewna składa się statek słomianych, to wszystko wskazuje na to, że ta wyspa musi mieć tysiące lat. Dinozaury, potwory, wielkie drzewo. No, ta wyspa musi pamiętać wydarzenia nie tylko z pustego wieku. Tutejsza fauna i flora może reprezentować naprawdę starożytny świat One Piece'a, o którym jeszcze naprawdę niewiele wiemy. Po drugie, zauważcie, że były już dwa zniszczenia świata, więc pierwotnie musiał być oryginalny Sun God i zawiódł i umarł. Podobnie stało się z Joy Boyem i teraz jest pora Luffy'ego. Do trzech razy sztuka, jak mawiają. Pytanie, czy to jest kwestia przekazywania woli dalej, że ten Sun God jednak powraca, czy kwestia jednak jakiegoś przeznaczenia.
Po trzecie, Gunko używała białych strzałek podczas walki, gdzie Imu oraz Gorosei używali czarnych strzałek. Widać, że tutaj jest coś na rzeczy, tylko nie wiemy, o co chodzi. No i zgodnie z fanowskimi teoriami, faktycznie używała ona bandaży do walki. Ciekawe, co to za owoc, bo paramecja bandaży brzmi zbyt naiwnie i głupio, I guess. No nie wiem, jak komuś pasuje, niech będzie, ale te bandaże zadawały ból jakiemuś tam strażnikowi, więc podejrzewam, że to musi być coś więcej niż zwykła paramecja bandaży. I na koniec e, serio się czułem w tym rozdziale, jakbym czytał o historii jakiegoś starożytnego Babilonu albo Imperium Hetytów, a nie One Piece. To już naprawdę nie jest e, zwykły battle shonen, a to jest manga o archeologii i tym dziwnym akcentem. Dzięki za oglądanie, bo to daje do myślenia i na razie.